Witajcie w Bez Ładu i Składu, jesteśmy na tych targach japońskich. Na razie strasznie jest dużo ludzi, ciężko się przebić, żeby cokolwiek nagrać. Lemoniada. Ciężko, ciężko będzie. Chiriosy. O, placki różne. Przedtem oglądałem prywatnie, to ciężko było się przebić w ogóle gdziekolwiek. Ciastka. Zupy jakieś. Przepraszam. Przepraszam.
Numer pięć.
Przepraszam. Z kamerą trochę łatwiej. Jakieś naleśniki. Mamy jakieś ozoshi. Nie jadłem chyba nigdy czegoś takiego. Winka. Alkohole, alkohole. Przepinki. Kolejne alkohole. Strasznie ciężko jest nagrywać, bo ludzie zasłaniają dupami żarcie. Słodycze, sery. Śmierdzi odsypkiem. Przyprawy. No i tu są jakieś przerwa techniczna. Ciasteczka z wróżbą. Jakaś zupa się gotuje. Jakieś bajery, srajery.
Tutaj już jest kurczak,
Żarcie. Tu jest jakieś żarcie. Kolejne alkohole.
To jest ten sam, ja dam pani coś innego.
Tego już próbowałem, ostre jak cholera.
A to mi proszę powiedzieć, jak tam smakowało.
A z takich ciekawych rzeczy wam dam jeszcze to spróbować.
Mięsko. Tu mamy tacki te prądem robione. Kołaczki. Bliny. No, zaszłyki jakieś.
W czekoladzie. Miody.
Zapytam, może on.
Tam też miody. To nowe stoisko z Pokemonami. Pierwszy raz w życiu byłem na stoisku z Pokemonami. Przeglądałem sobie te katalogi, nagrałem coś takiego. Battle Academy. Drogie. Kupiłbym sobie ten Battle Academy. Voltagia bym sobie kupił, wszystko bym sobie kupił. Prismatic za sześćset złotych. Tak nie chcę twarzy za bardzo nagrywać, ale tu jest Prismatic. Ostatnio najbardziej popularny. Co tam mamy jeszcze? Zekromę, inne rzeczy. Tu mamy mBank. Można słuchawki dostać do założenia konta. Jakieś perfumy i czekolady.
Podkład jest.